Ciekawa jestem, kto przyjdzie dzisiaj. Piękną niedzielę o tej godzinie. Dzisiaj taki temat sobie przygotowałam dla Was. Tak sobie pomyślałam, że możemy o tym porozmawiać, bo mówimy o tak trudnych ciągle rzeczach, trudnych sytuacjach, trudnych relacjach. Mówimy o tym też, jak sobie pomagać, jak się wzajemnie wspierać, jak rozwiązywać te trudne relacje. Czyli cały czas mówimy o tym, że brakuje nam życzliwości. Życzliwości, jesteśmy w ciągłej ocenie, w porównaniu, w byciu dla innych, a przede wszystkim dla siebie. Jesteśmy w takiej surowości. I o tym dzisiaj bym chciała z Wami porozmawiać. Jeśli ktoś się pojawi, to ja oczywiście tutaj na Was cierpliwie poczekam, będę do Was mówić. A Wy tylko dajcie mi znać, czy wszystko dobrze słychać i czy mogę tutaj nadawać. Skąd jesteście, gdzie mnie słuchacie, czy znacie mnie, czy nie, czy jesteście pierwszy raz, bo wpadliście tylko na chwilę. Ja wiem, że to nie jest godzina zbyt popularna, dla wszystkich najbardziej popularne są godziny wieczorne, ale ja jeszcze wykorzystuję piękne słońce i piękny czas, żeby po południu się z Wami spotkać. Więc jak ktoś jest, to dajcie mi tylko znać, że wszystko jest ok i że możecie mnie słuchać. Dziś ten temat, dlatego że tak naprawdę my nie jesteśmy dla siebie życzliwi. Bardzo jesteśmy dla siebie surowi, bardzo jesteśmy krytyczni. To też jest powodem tego, że w tych relacjach bliskich, z bliskimi osobami nie do końca nam się układa. Żyjemy bardzo mocno tą oceną nas. Kiedyś ktoś nas bardzo oceniał i dzisiaj od partnera oczekujemy, że partner będzie inny, że partner nie będzie tego robił. Ale jest pytanie, czy ja też tego nie robię w stosunku do siebie? Jak ja jestem w stosunku do siebie krytyczna czy krytyczny? Jak ja siebie oceniam? Jakie ja mam na swój temat zdanie? To jest bardzo ważna rzecz, bardzo ważna rzecz, bardzo ważna umiejętność, powiem, bardzo ważna umiejętność, żeby spojrzeć na siebie, jaki ja jestem dla siebie, jaka jestem dla siebie. Widzę, że się powolutku zbieracie. Powiedzcie mi tylko, czy słychać i czy wszystko dobrze widać, żebym miała pewność. Wiem, że to jest z jakimś opóźnieniem, ale poczekam chwilkę jeszcze na Was, nie? Żeby od początku też nie powtarzać, jeżeli będzie Was interesował ten temat i będziecie chcieli o tym porozmawiać. Bo dzisiaj nie będę chciała się koncentrować na tym, żebyśmy mówili o tak o oskarżaniu innych, tylko żebyśmy zobaczyli, że w tym oskarżaniu innych, w ocenie innych jest gdzieś bardzo mocno, głęboko zasiany mój własny niepokój, mój własny lęk, moja własna samoocena, mój wewnętrzny krytyk, który ciągle przychodzi i ma coś do powiedzenia, <laughs> powiem tak, ma coś ciągle do powiedzenia i gdzieś mnie ciągle coś strofuje. Tak? Więc ja oczekuję, żeby inna osoba, ta z zewnątrz, przyszła i powiedziała mi, nie, nie, to nie jest prawda. Jesteś zupełnie inna. A ja chciałabym, żebyście nauczyli się mówić o sobie. Ja jestem inna. Ja nie jestem głosem mojej mamy, czy mojego taty, czy nauczyciela, więc jestem inna. Powiedzcie mi, jak to u was jest? Widzę, że się powoli zbieracie, ale nie mam pewności, czy wszystko jest ok. Jest kilka osób. Powiedzcie mi, czy jest ok. Nie. Warto by było. Dobra, ja będę kontynuować, poczekam, aż się odważycie tutaj pisać. I odważycie się odpowiadać na pytania lub odważycie się też głęboko w siebie spojrzeć. Zobaczcie, dlaczego my wchodzimy w trudne związki? Najczęściej dlatego, że my gdzieś w swoim, wiecie, w swoim doświadczeniu byliśmy osobami, które ktoś bardzo mocno oceniał. Krytykował, oceniał, porównywał. I to spowodowało, że jak my wchodzimy w związki, to my z automatu, i to naprawdę jest zupełnie nieświadome, że my mamy taką potrzebę, żeby ten partner był trochę uosobieniem rodzica i żeby on to wszystko załatwił. I wchodzimy z taką potrzebą, natomiast też nie umiemy tej potrzeby nawet sami sobie zidentyfikować. Teraz, jeżeli do tego wszystkiego dołożymy to, że mamy wszyscy ogromną skłonność do oceniania. I teraz zobaczymy, kto będzie odważny i kto dzisiaj napisze w kwestii tego, czy ty oceniasz innych ludzi, czy innych zachowania, czy ty oceniasz, nie wiem, sąsiadkę, szefa, koleżankę. Jak my często oceniamy, jak my sami w sobie, w tym, co pokazujemy światu, z czym wychodzimy do świata, mamy bardzo mało życzliwości, bardzo mało mamy tolerancji, bardzo mało mamy margines tolerancji dla na przykład innego zachowania, dla innych wyborów. Jak my często to robimy. Nikt się nie odezwie? To nie, dzisiaj widzę, że jesteście, ale nikt się nie odzywa, więc się zastanawiam, czy dalej, czy wszystko jest ok.
I to jest ogromna odpowiedzialność i ogromna dorosłość, żeby zrozumieć, że jeśli ja to robię, jeśli ja oceniam, jeśli ja krytykuję, jeśli ja nie jestem życzliwa dla czyjejś odmienności. I naprawdę, kiedy jesteśmy tak uczciwi wobec siebie, to zaglądnijcie tam i zobaczcie, jak my często na przykład mówimy, kurczę, jak ta kobieta wygląda. Nie no tak, a w tym wieku to już się tak ubrała. Jaki z niego palant. Albo mówicie to do siebie. Jaka ja byłam durna, jaka byłam głupia, w co ja uwierzyłam, jaka byłam naiwna, jak ja się dałam tyle razy wciągać w to. Ile my mamy do siebie tych uwag. Jak my jesteśmy krytyczni i surowi wobec siebie w ocenie. I teraz, jeżeli my spojrzymy na to, że my, wiecie, od oceniania pogody poprzez, nie wiem, sytuację polityczną, po nasze rodzinne systemy, my tworzymy niby rodzinę i mówimy, że rodzina jest najważniejsza i mówimy, że wartością dla nas jest rodzina, ale zobaczcie, ile plotek jest w rodzinie. Ile w rodzinie ludzi się osądza, ocenia, plotkuje na temat. Spotykasz się z jednymi wujkami albo z teściami i gadasz na tych innych i z innymi się spotykasz i się gada też o tych drugich, którzy są nieobecni. Jak trudno być w takiej dorosłości, jeżeli nawet nam coś nie pasuje i ktoś nas czymś dotyka, jak trudno jest nam stanąć w dorosłości i powiedzieć, słuchaj, nie podoba mi się to, co do mnie mówisz. Nie chcę, żebyś tak mówił. Sprawia mi to przykrość. Ale nie, my szybciej wolimy skorzystać właśnie z tego innego wewnętrznego rozładowywania naszego napięcia i idziemy w krytykę, w ocenianie. Idziemy w brak życzliwości. I żeby się nauczyć życzliwości, to wcale nie jest też taką prostą sprawą. I nam się wydaje, że na przykład my jesteśmy wszyscy naprawdę super i siebie tak oceniamy, że ja się poświęciłam, ja zrobiłam, nie wiem, ja zrobiłam wszystko dla tego związku, czy dla mojej rodziny, czy dla mojej matki. Ale to nie o to chodzi, żebyś robiła wszystko, czy robił wszystko. To chodzi o to, żebyś był w pełni świadomy życzliwości. Czyli czy ty zrobiłeś to przede wszystkim życzliwością dla siebie. Bo jeśli nie, a byłeś dobry czy dobra dla kogoś innego, no to nie ma pytań, ale zawsze czekamy, że coś dostaniemy z powrotem. Chcemy to dostać z powrotem. Jak dajemy, to chcemy odebrać. I to jest normalne, że chcemy odebrać. Słuchajcie, naprawdę was nie ma. Proszę, żebyście się odezwali, bo teraz to już faktycznie jestem tutaj kilka minut, 10 minut, nie ma żadnych komentarzy. Więc nie wiem, czy to jest ok, czy nie ok, że ja tego w ogóle nie widzę waszych komentarzy. Więc nie będę mogła z wami nawiązywać konwersacji. A nie wiem dlaczego tak się stało. No nic, jeszcze poczekamy.
Więc zobaczcie, chciałabym, żebyśmy zrozumieli, że w tych relacjach, w które my wchodzimy, to pierwsza rzecz, żebyśmy my spojrzeli, czy my potrafimy być dla siebie życzliwi. I czy ty pozwalasz sobie, nie pozwalasz sobie być dla siebie życzliwa i nie boisz się oceny. I z drugiej strony, czy ty oceniasz innych i czy też nie jesteś życzliwa czy życzliwy dla kogoś innego. I teraz jak spojrzymy na to, to jeśli my tego w sobie nie mamy, nie mamy tego dla siebie, to uwierzcie mi, że my nie możemy tym się podzielić z nikim innym. Zupełnie nie. I wpadamy w taki cykl oczekiwań, żądań, potrzeb, który jest zupełnie niezrozumiały dla drugiej strony. Opowiem Wam o takiej sytuacji. Pracuję z przepiękną dziewczyną, bardzo mądrą, uważam, jak każdy z Was zresztą, ale bardzo mocno pogubioną w komunikatach. Nie ze swoim mężem. I w związku z tym jedyną ta bezradność tej relacji spowodowała, że ta osoba uznała i tego się bardzo mocno uczepiła, to o czym też w tym roku Wam mówię, uczepiła się tego, że mówi, mój mąż jest toksyczny, mój mąż jest narcystyczny, czy moja partnerka, ale tu mówię akurat o kobiecie i o ostatnim wydarzeniu. I natomiast zobaczcie, wystarczy tylko przeprogramować siebie i zdjąć to obciążenie. Naprawdę w wielu momentach wystarczy zdjąć to obciążenie, że mój mąż jest toksyczny, czyli przestać kierować palec na tą drugą osobę. Tylko powiedzieć sobie, dobra, na ile ja jestem życzliwa dla siebie. Jeżeli ja robię coś wbrew sobie i robię dla niego i chcę, żeby on mi to oddał, a to się nie wydarza, to budzi we mnie po prostu wściekłość. Budzi we mnie rozczarowanie, rozgoryczenie i wtedy już nam się nie układa. Ale gdybym ja z życzliwości do siebie nie robiła tego wbrew sobie, tylko uczyła się robić coś dla mojego męża w mojej relacji, coś, na co ja mam ochotę, to my zapętlamy się w takich trudnych emocjach bardzo mocno. I nie możemy już wyjść z oskarżenia, bo tam jest nam łatwiej. I trudniej jest mieć wgląd w siebie. Wiecie co, że ja chyba rozpocznę ten live od nowa, bo ja patrzę, jesteśmy 11 minut, a ja nie widzę tutaj w ogóle waszych komentarzy. Więc powiem szczerze, że nie wiem, co zrobić. Czekajcie. Nie. O, już w ogóle nie wiem, co zrobiłam teraz, nie? Dobra.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Okej. Nie chcę Wam tutaj tego przedłużać, ale powiem szczerze, że nie wiem, widzę, że jesteście i albo ja, albo po prostu mnie nie widzicie i nic się nie dzieje, albo ja tego po prostu nie widzę i pewnie przerwę ten czat i wrócę do Was później. Chociaż chciałam bardzo wykorzystać tą pogodę piękną, jeszcze piękne słońce, żeby z Wami tutaj pobyć. Kochani, ja się z Wami pożegnam, nie będę go zapisywała, ale wrócę do Was, ok?